Kurwa, dawaj, no.
A ty dobiegłaś?
Lecisz, bo musimy to przejść, musimy się dostać. Jesteśmy ostatni prawie, że można rzec. Ty dobiegniesz, to może zejdziemy przynajmniej na 19 albo 18. Nie, no.
No i przez tą parówę dętą. Super.
Dobra, to już jest koniec.
No. Ja nawet nie miałem co zrobić teraz już tam.
Wyjdź, lepiej nie patrzeć na nasz ten.
No.
Box. Stop.
No jak mam to wygrać, jak jestem na ostatnim tym, kurde.
Właśnie. Bez sensu. Dużo osób się wyjebie na tych właśnie patyczek.
O matko, ile tu jest osób. <laughs>
Jezus Maria, oni latają po całej mapie teraz. Te patyczki. O! Halo!
Ja ale tu skoczyć nie mogę przez tych... Dobra.
O, dobra. Ale musimy 19 zająć, bo jest mało osób. To musimy 19 zająć.
O, świetnie, no. Na pewno zajmę, jak mi wiatrak już jakiś. Ja torturuję.
No.
No nie mogę tego przejść, nie wiem czemu.
O, dobra. Dobra, próbuję iść środkiem, szczerze mówiąc. A kiedyś musi mi się udać po prostu trafić. Udało mi się przelecieć. O, aż pod górę mamy iść, no to fajnie.
No, a dłuższego się nie dało? No.
No właśnie. Jezus, ile osób.
Boże, Boże, ile tu jest parów?
No to po co? Ej, dobra.
Ja pierdziu.
No, aha.
No ty, bo ja gdzieś utknąłem, nie mogę stąd wyjść.
Boże. <laughs>
Jak to stąd wyjść?
No masz tam przejście.
Dobra.
Nie, nie, nie. Dobrze.
Co się stało?
Zabijam się. To jest tędy? Nie wiem.
A ja nie wiem, co się stało.
Nie, bo to jest jakieś pośledzone, dobra.
Ja nie wiem, co się stało.
Czemu ty zginąłeś?
Wyeliminowało mnie, nie właśnie nie wiem czemu.
Kakarika!
O!
Na, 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 na!
Hop! Hop! Kurde, czemu to jest zamknięte?
43 punkty, mieszkaliśmy 11 miejsce, a 18 ma pozycję. Co ty mi wysyłasz?
Dobra.
Jezu, człowieku, nie teraz. O! Siu! Siu!
Siu.
Trzymaj jakichś ludzi. Trzymaj ich tam.
O!
O to pa!
Nie no weź! To wiesz, to nie jest dobrym pomysłem łapanie ludzi.
Dobry, bo tylko trzeba wyczuć, którą osobę się złapać. Musi go tak, wiesz, pod
A idę tym środkiem, idę, idę, idę.
Też Jaki blok fajny, jeszcze emo znowu idzie.
Tak, gówno, a nie środek.
O!
Musi tam pójść. Dobra. Zamknięte to jest znowu. Nie!
Co to było? Nie, nie, nie!
No bo spadłem tam na samym końcu.
Nie! A mnie wywala, ten patyk mnie wyrzuca. No super. Nie mam przejścia.
Ja, no, nie!
Siema, Maniek. Nie! Blokują mnie.
Też tam spadłaś, nie!
No mnie blokują! Ej, wiesz, że my przegramy to.
No to, bo ja nie mogę tu skoczyć do tego gówna.
Oni mnie blokowali.
Ja, dobra, przegraliśmy.
No ten śmie, bo cię trzepnę zaraz, ty kurwa emocje pierdolę. Teraz to. Pasza uwolnić stąd. Nie ty, nie, nie ty.
No!
Przy mecie, jestem przy mecie, jestem przy mecie, jestem przy mecie! Nie jestem przy mecie!
No, ja też, nie, dobra, weź. Nie, błagam, nie, to... Koniec to jest już. No. Koniec.
Co? Nie mogę!
Co?
<laughs>
Ja tam jak to... My to naprawdę znowu przegramy.
No, oni są debilami, no ja pierdzielę, po co skaczecie tu?
No nie wiem, bo...
I tak coś jakieś tekstury. No debile, debil, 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 debil!
Spadli zresztą.
Ja pierdolę.
No i to warto się było pchać, sam spadłeś.
Dawaj, idź do tej mety. Ej, zakwalifikowaliśmy się.
Nie, aha, ta, super, chyba nie.
Jak to?
Zobaczyłem. Nie, bo tu też to się wszystko debilnie.
No.
W sumie jak się zacznie jako pierwszy, to to jest łatwiej, mam wrażenie.
No pa, bo nie biegniesz w tył.
No.
Szlak, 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 szlak. Dobrze, jest, udało się. Mi się wydaje, że przez ten środek jest najgorzej.
Ty dobra, bo ja jestem, póki co mi dobrze idzie. Ale teraz się zacznie.
Dobra, i dupa się zaczęła, bo ten debil musiał tędy iść oczywiście. Super. Nie, no co ty robisz?
Hej, co ja tutaj robię? Ty będę pierwszy. Na tej mecie.
No i dobra. Co? No nie, nie, nie.
No drugi, no.
Okej.
A, no to fajnie.
O?
Czemu on tak długo spada? On to robi specjalnie.
Co to jest? Do chuja.
Tak! Dobrze! Jaja robisz ze mnie. Bo to przegraliśmy, to już możemy wyjść.
O. To pobędzie. Dobra jest, ale to i tak nic nie zmienia.
No nie, no oczywiście Sedarowa ktoś mi ładnie wyjdzie, to będę na pierwszy ten wiatrak!
Ja pierdolę, tam gdzie ty oczywiście mi musiało.
<laughs> Idę środkiem.
A, dupa.
<laughs> O, ja pierdzielę, jak mnie wywaliło.
No, ale czasami nawet jak się nie uda, to spoko to wychodzi.
A wiem. Tak,
Dęta, kurwa!
O, super.
To a to zawsze musi być zamknięte, jak tam chcę skoczyć, ja pierdolę.
Blokuję, blokuję. Nie gram to.
O, już się zaczyna. To przecież się nie da, jak się tak naślizgasz. Dobra.
O.
Ja pierdzielę, co to jest?
No, zepchnęli mnie!
No zepchnę, ja pierdzielę.
Dobra. Luzik. Ale było dobre. No i dupa, na tego nie przejdziemy.
No.
Dobra, wyjdź. To nie jest to śmieszne.
Ja nie wiem. Oni są takimi kurwa maniakami w to chyba. Do tych główien.
Może taką bombę dostał. Ktoś napisał bijedzony.
No, ja już spadłem. No to mi już świetnie poszło.
Nie bij żony. Dobra, to drugie miejsce na razie prowadzę.
Super mi idzie, no naprawdę. O.
Dobra, robimy to. Dobrze, dawaj. Skacz, skacz, kwadrat!
Co mnie tu zablokowało teraz? Cię. No spierdzielajcie, to może się przekrwić w końcu. Ta dupa zesrała się.
Dostaliśmy się! Jaki wejdzie, nie? Bez tymi debilami to robi.
Co jest? Jak mam to zrobić?
No biegną.
O, dobra, po mnie.
Biegnij tam.
Zdechłem.
Ja mam też dropa, no.
Przestań mi zabierać przed mordę. Cały czas mi jakiś jeden koleś łazi przed mordą. Jakiś zielony patafian cały czas łazi.
No dupa. 17.
Odejdź stąd! Zielony patafianie, Boże, jak cię nienawidzę.
Tak, no na pewno, no zesrała się i bida i płacze.
Pięści nie pomogły.
I się zesrało.
Tam lecisz, nie?
O kurde, ten...
Nie, no! Ja tam mówię, nie pchaj się tam.
Przez tego jebanego człowieczka.
O, ale na farcie.
No nie, dobra, weź. Ja pierdolę, no nie no, oni są naprawdę zesrani, ci ludzie są... Ci ludzie coś po prostu z mózgiem mają nie tak.
Średnio.
Nie wiem, o co tu chodzi, nie? Tak naprawdę.
No to niemożliwe jest.
No przecież to jest niemożliwe, o co tu biega.
<laughs>
Najgorsze to, że my... To jest to, że my dostajemy jakieś gówno mapy na koniec.
Prawdę mówię. To jest koniec już. Prawdę mówię.
To jak my to mamy zrobić? To ktoś to wytłumaczy?
Teraz! Dupa!
No nie da się, ty.
No wiem. No czemu nie skaczesz?
Ta dupa, już maniaki. Już.
No przecież... Nie, to jest koniec już, człowieku. No nie dam rady, koniec.
To ma jestem tutaj.
No i co to da? Nie damy rady już.
No raczej nie.
Ba! O, to nie doba. Jutro będę tam.
Ja.
Czekam na filmie.
Dobra, to ja idę za wszystkimi.
<laughs> No. A to masz dobrze, się strasznie.
Wy sobie pierwsi idźcie. Ja sobie poobserwuję, która jest dobra.
To nie sama. O. Oj się obok. Tu obok. Tu obok. To obok, tak. Dobrze.
No ale musieli mnie tam wepchać.
Dobrze, 24 punkty, nice. Tak, jest?
No to za kurwa parówy, musieli mnie tam wepchać.
Dobra. Przegrałem z siebie, co ty? Co on robi? Nie skażę już. <laughs> O, dobrze, bez tego burgera będzie git. Ten burger tu stoi. Dobrze.
I to dobra, bo...